Siemanko. Dzisiaj stwierdziłem, że się odpalę jak najpóźniej, żeby nam na więcej materiału baterii starczyło. Pogoda jest taka w chuj nieprzyjemna. Pada nam prosto w ryja. No ale czego się dla was nie robi. Przekopcony w taką pogodę. To jest taka kurde nieprzyjemna mrzawka, nie? Że niby nie pada, ale stary, wszystko masz mokre. Więc w sumie pada. Catering. Kurwa, siodełko mi całe jest mokre, fucking. Dzięki. Kurwa, wszystko mokre, ja p***dolę. No, jutro już sobie kupię tą kartę pamięci i baterię, więc już jeden problem odejdzie z głowy, nie będę musiał się martwić, że nie starczy nagrania, znaczy miejsca, nie? Już patrząc, jaka jest pogoda, to kurwa mega lipa. Łosi, kurwa, telefon zsunął, jasny gwint. No jak ma być taki cały tydzień, to ja nie dam rady. Chuj, biorę ten telefon sobie. Boję się, że mi się rozpali gdzieś o glebę. I tyle było z uchwytu. Szkoda, że nie ma od dołu takich podpórek. Mam nadzieję, że zaraz się nie zryję, że telefonu nie mam. No ale wali po ryju tym mokrym gównem. Nie no, dzisiaj to chyba zrobimy, kurde, Houston, mamy problem. Chyba zrobimy nawrotkę dziś. Dobry. Tutaj? Proszę bardzo, dzięki, smacznego. Do widzenia. Do widzenia, do widzenia. <laughs> Ale śmieszne. To Mińska. Ale kurde, niewygodnie. Ale kto mówił, że będzie wygodnie? I teraz już chyba nie pada. Też nie wiem, bo pół mordy mam w kropki. Dla tych, którzy jeszcze nie widzieli wcześniejszego filmu, to planujemy teraz robić filmy codziennie przez miesiąc. Gdzie pierdonka ma? O. Może tu? Dobra, dziękuję. Zmieści się to. Kurwa, ciężkie to. I tak przy okazji to dziękuję za wszystkie łapki, za subskrypcję i za każdą jedną osobę, która ogląda te filmy. Fajnie szkoła, kto by się cofnął do czasów szkoły, bo ja chętnie. Wtedy to się działo. Taka beztroska, miodzio na psychę. Znaczy no pewnie nie każdy. Wiadomo, jedni mieli hardcore, inni mogli sobie siedzieć i robić co chcą. W następną uliczkę chyba trzeba przycumić na prawo. Ja tak niepewnie, czy można, czy nie można.
Nie, obowiązkowo, to do drzwi.
Czy mnie nic nie zje tutaj.
Nie, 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 to bym napisał, że ostrożnie czy cokolwiek.
Dobra, jedno.
To pan jest tak.
I drugie. Dzięki.
Dziękuję panu uprzejmie. Miłego dnia, do widzenia.
I wzajemnie, do widzenia. No i dzisiaj magiczna dziewiąteczka może wskoczy. Chociaż szczerze wątpię. A jak nie wskoczy, to coś wieczorem wezmę. Na jakieś pół godzinki, godzinkę. Ale to no nie wiem. Zobaczę. Albo w sobotę po prostu, jak już będzie bateria i pamięć, to dłużej pojeździmy. Jakoś się coś wymyśli. Teraz lecimy do pizzerii. No i mam wrażenie, jakby znowu się spierdalał ten telefon. Dobry. 581, dobry. Dzięki. Dobry.
Ej, proszę bardzo, dzięki. Cyk, myk. I gotowe. Trzecie albo czwarte. Jeszcze 6. Ło, ślisko na tej kostce. Ostatnio oglądałem, w sumie to wczoraj, w sumie to dzisiaj w nocy, ziomeczka mojego, jak komentował filmik mój na streamie. I jak macie czas, to wbijajcie też do niego na streama, bo wkłada kupę serducha w to, co robi, może wam się spodoba. Manipulator 7.1 przez 2R. I to tyle. Pozdro, morda. W ogóle jak będę koło ciebie następnym razem, a wczoraj byłem blisko, w sumie naprzeciwko. Nie no, chyba nie będę mówił gdzie. To ja następnym razem do ciebie zadzwonię, że nie było. Że czasu nie mam, nie? Tylko że <laughs> byłem z plecakiem, więc jakbyś w sumie się zebrał, to można by było pocisnąć razem. No gdzieś te zamówienia się chowają chyba przede mną. No, a błotniki się sprawdzają w miarę spoko. Prawie nie chlapią. Bo ja się bałem po wczorajszym dniu, że będę wyglądał jak błotnik od spodu. No ale nie było tak źle, jest spoko. Tylko nie wiem, jak z tą kamerą. Żeby nie było tak, że pół filmu będziecie z jakimś fusem na ekranie jechać. Włączyłem sobie chyba dzisiaj powiadomienia, żeby mi przychodziły tak jakby to powiedzieć, na zablokowanym ekranie i tak dalej, nie? Miałem wyłączone. I kurde, nie wiem, jak to sprawdzić. Znaczy najszybszą opcją byłoby zablokować telefon, nie? I zobaczyć, czy coś przyjdzie. Ale w ogóle dźwięku też nie mam chyba. No albo nie wiem, jestem jakiś głuchy, ślepy, kurwa, głuchy. Wiecznie narzekam i marudzę. Chociaż dziś się już nic nie odzywam, bo naprawdę jest fajnie, że nie pada, nie? To jest spoko. O, jest dźwięk. Co to? McDonald's. No to lecimy. Nie, w sumie dla bezpieczeństwa może schowam ten telefon.
Już teraz już nie jest mokro. Kurde, lipa z tym McDonaldem, z tą Magnolią jest taka, że tam trzeba wchodzić, nie? I to trochę czasu zabiera, zanim dojedziemy pod Magnolię, zanim tam pójdziemy, znaczy zanim dojedziemy, to tam jeszcze kij w to. Ale zanim się wejdzie do środka i wyjdzie z powrotem, tak jak wiecie, do restauracji się gdzieś wchodzi, czy coś, to jest od razu, nie? Co to fitness? Pachnie dobrze. Chociaż w sumie dla mnie to i benzyna dobrze pachnie, więc... No. Nie w tą stronę jadę? No to nieźle. A myślałem, że w dobrą. A jak dziś się nie uda 9 zrobić, to dołożymy plus 1 do następnego filmu, albo plus 2. No tak myślę, że zabraknie tak tyci tyci, nie? Tak coś czuję. No, a może źle czuję. W sumie jak dla mnie cukierki pudrowe pachną jak benzyna, no to na pewno dziś zabraknie. A w sumie może jak przywimy, to się uda. Jedno. I napoje.
O, super.
I dzięki wielkie. 15:04, jeszcze półtora godziny, a zrobiliśmy dopiero raz, dwa, trzy, cztery. No kurwa. Średnio, średnio. Jasny chuj, ile to jest zmierzch. Dobry. To będzie jedno. Drugie. Dzięki. Chyba się ta kola wylała. Kurde, spokój, cisza, szkoda. Bo to chyba dopiero było szóste. Więc jeszcze 3 byśmy musieli machnąć. Ale to mówię, może machniemy, jak będę miał więcej tej bateryjki. Znowu se furtniemy pod Magnolię. No, bo gdzieś w okolice najbliżej, nie? Przecież wczoraj fajnie wpadało z takich restauracji. Już nawet ta Biedronka była spoko. Podjeżdżasz, pyk, cyk, myk i wychodzisz. Wow.
6 kilosów. Jasny gwint. Kebab King. A za 17 zł, nieźle. Kebaba wyjechało. To tak stawiam, że skończymy gdzieś za 20 minut. W trakcie 4 minuty. Fajnie płatne. Co to nawigacja odjebała teraz? Tak naprawdę to jadę pod prąd. O kurwa. O, ale ślisko. O, w mordeczkę. Tego się nie spodziewałem przy takiej prędkości. Teraz palimy lotę na Kuźniki. Tam kawałek dalej przed nami nagrywaliśmy film o sprzęcie. Jak ktoś oglądał, to fajnie. A jak ktoś nie oglądał, to może zerknąć. To był chyba, w sumie nie wiem, który film. Siódmy, ósmy na kanale. Dobry. Do pana.
Tak,
Proszę, smacznego, dzięki.
Miłej pracy.
Dzięki. No i kulturka, miłej pracy, elegancko. I szukamy jeszcze pół godziny. I tu w sumie zabraknie nam kurde jednego. Ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Co kurwa? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tylko sześć zrobiłem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ja pierdolę. To nie zabraknie nam jednego. Zabraknie nam kurwa trzech. W sumie jak zrobię jedno, to dwóch. Jasny gwincior. Ja myślałem, że to było jakieś siódme. I liczyłem teraz na ósme i że zabraknie jednego. Ale numer. Bulwar. Zahir, pan Zahir. Okej. Okay. Jopa. Ją. Ją.
I jego. Łe, to chyba będzie ostatnie. No, dzisiaj się nie uda wyrobić tych 9, ale wyrobimy trochę więcej może na weekend. Jak już sobie kupię ten kartę i baterię, to wtedy pierdykniemy sobie troszkę więcej godzin i będzie cacy. Łata. W ogóle wydaje mi się, że jak wychodziłem, to było dużo, dużo zimniej. Ale w sumie może dlatego, że padało. No, to w sumie dziś jesteście od początku i do końca. No to będzie ostatnie. I zmywam się w chatę. Proszę bardzo. Dzięki, smacznego. No i to by było na tyle. Więc do usłyszenia jutro o godzinie 19. Dzięki, że byliście, że jesteście, piąteczka. Ja tak jadę, a nie wiem gdzie. Nie wiem, czy to widać. Nie wiem, czy mogę tam wejść. Pies zaraz zeżre. What? Kurwa, pchać tu ciągnąć. Ja cię kręcę. Uff. Ledwo się zmieściłem. Oto koło, oto koło.